Żeby zrozumieć moją historię, musicie się uwierzyć, uwierzyć w rzeczy niemożliwe. Potraficie? Widzicie tę czerwoną kropkę? To ja. I znowu ja. I mam na imię Fay i jestem najszybszym z ludzi. Dobra, yy, siema. Ja właśnie mam teraz yy, widzenie z moim tatą w więzieniu. Szkoda mi go trochę, że on tam siedzi, ja wiem, że jest niewinny. Tego się szybko ubiorę. I polecę. No, tu Starlabs. Więzienie jest w tamtą stronę. Tutaj. To ja ściągam. No i idę. Dobra, idę. Halo? To co?
Halo?
O.
Hmm?
Jesteś. Przyszedłem, żeby ci powiedzieć, że nie jesteś, jesteś niewinny. To ja widziałam, byłem przy tym i widziałam, że zrobił to jakiś człowiek w piorunie.
Musisz zdobyć dowody, żeby mnie wypuścili. Joe tak powiedział.
Tak? Postaram się.
Koniec widzenia.
Dobra, no to pa.
Cześć.
To ja, słuchajcie, idę. W sumie to biegnę. Dobra, słuchajcie, yy, idę do, Harry, do Starlabsa, do Harrisona, bo prosił mnie, żebym przyszedł w sumie. Nie wiem, co on tam znowu ma dla mnie. Ale jestem. Halo?
O.
O.
Jesteś.
Jestem. No, co tam?
No chodź tu.
Co to jest za jakieś dziwna bieżnia?
Stworzyłem bieżnię, dzięki której będę mógł sprawdzić, ile biegniesz.
Wow, to w sumie dobrze. Yy, no to co, zaczynamy.
I jak?
Mm. Biegniesz prawie jeden mach na godzinę. Od wczoraj dużo się zmieniło.
No, wczoraj to ile mówisz, że czterysta kilometrów na godzinę biegłem.
Mhm.
Teraz prawie jeden mach. No coraz szybsze się staje. To bieżnia naprawdę zaawansowana, mocno. Dobra, no to, to ja chyba idę. Czy jeszcze coś?
Mm, raczej nie, tylko chciałem sprawdzić właśnie to.
Okej, dobra. To tam dzięki, w sumie będę mógł sobie ćwiczyć to bieganie. To ja biegnę.
Mhm.
To do widzenia.
No, cześć.
Okej, to ja biegnę. I jestem już. Szybko, strasznie. Nauczyłem się jeszcze przez, kiedy nie było odcinka, hamować i takie no. Ja idę jeść ciasto. <laughs> Dobra, biegniemy. O, czekaj, chyba telefon mi dzwoni.
Mm. Mm.
Halo?
Halo? Słuchaj, przyjdź szybko, bo był nowy napad. Wyślę ci lokalizację.
Dobra. To już biegnę, Joe.
Mm.
Okej, dobra. Yy, no, wysłał mi. Teraz szybko lecę. Jest tutaj gdzieś. O, jest tu. Dobra. No, halo? Co się stało? O, co tu się...
O.
Czemu to jest tyle krwi i jakaś głowa?
No, tak jak mówiłem, był napad. No.
Za, za, zamordowali chyba kogoś. Dobra, już to zbadam. Jestem technikiem policyjnym, nie? Tutaj tak. Czy w krwi coś było? Dobra, słuchaj. Yy, tego męż- mężczyznę zabiło dosłownie zjawisko pogodyjne.
Mhm. Zjawisko pogodowe?
Zjawisko pogody. No, jakby ci to wytłumaczyć, został... Mm, to no, może być jakieś zjawisko. Mógł, y, piorunem raczej nie został uderzony. Mógł y, zostać jakoś mocno przewiany, dlatego tak dużo krwi.
Albo spaść z jakiejś wysokości. Podejrzewam, że to jest jakieś zjawisko wiatru, jakiejś dużej, ale no wichury jakiejś nie było, więc... Więc no, więc w sumie nie wiem. Słuchaj, Joe, muszę ci coś powiedzieć. Chyba wiem, chyba wiem jak to się stało, dlaczego przez jakiś silny wiatr.
No.
Bo przy włączeniu akceleratora, wtedy jak mi pozwoliłeś iść, to on niestety się nie udało i wybuchł. I jakaś ciemna, rozmawiałem o tym z Harrisonem Wellsom, i jakaś ciemna materia rozprzestrzeniła się po całym mieście i nazywamy to metaludźmi. Powstali metaludzie. A właśnie mnie wtedy uderzył piorun, byłem w dziesięciomiesięcznej śpiączce. A no, wczoraj złamałem sobie rękę i zrosła mi się w trzy godziny, także mam przyspieszoną regenerację i no, jestem szybki, mam nawet specjalny strój do tego. Mogę ci nawet pokazać.
Mhm.
Patrz. Widzisz jak szybko? Także no.
No. Nie możesz bawić się w bohaterstwo.
I no, wiem, że nie mogę, ale no muszę go znaleźć. I podejrzewam właśnie, że to jest jakiś metal człowiek, który ma władzę nad pogodą, czy coś takiego. Dobra, no to ciało się tam przykryje i no, to ja w sumie biegnę. To tam cześć. Słuchajcie, ja biegnę do domu. No i do następnego.